Siemanko, witaj w kolejnym zadaniu domowym. E, Mam nadzieję, że udało Ci się zrobić poprzednie. Jeżeli nie, no to koniecznie wracaj i spróbuj je z- rozwiązać. E, I teraz kolejny algorytm do napisania, narysowania. Jak już masz ten pierwszy za sobą, to teraz pójdzie pewnie łatwiej. E, Czyli rezerwacja stolika na obiad dla dwojga w restauracji. E, I ja tutaj przyjmuję taką internetową e, rezerwację, co nie? Czyli to nie będzie taka rezerwacja przez telefon, tylko rezerwacja stolika e, poprzez jakąś stronę internetową znowu, tak jak robiliśmy dla Allegro, więc e, to byśmy sobie zrobili w ten sposób. Czyli przechodzę do rozwiązania, więc to jest twoje zadanie domowe, zatrzymaj to wideo, z- zrób to samodzielnie, no i później porównaj sobie z tym, co ja zrobiłem i podziel się oczywiście swoim rozwiązaniem. Także e, zapraszam Cię do robienia tego zadania i zatrzymania tego wideo. I później przejdziemy do rozwiązania. trzy, dwa, jeden. Już udało Ci się to zrobić, mam nadzieję. Jeżeli nie, no to spauzuj i wracamy do rozwiązania. Ok, no to ja przy- pokazuję teraz, jak to ja bym zrobił. E, No to pierwszy krok to e, wejście na stronę restauracji. Tutaj nie będzie żadnej konkretnej restauracji, to jest jakaś po prostu taka po prostu strona ogólna, powiedzmy. Bardziej to jest takie ogólne teraz, niż e, że to, jest, że to będzie jakaś specjalna restauracja. E, Czyli rezerwacja stolika na obiad dla dwojga. E, Wchodzimy na stronę. Drugi krok, e, szukamy, czyli klikam przycisk zarezerwuj stolik. Oczywiście już tą, res- e, s- tą restaurację mam wybraną wcześniej, więc to też pomijam. Czyli klikam przycisk zarezerwuj stolik e, i teraz wypełniam formularz, tak? Czyli wypełniam formularz, no i załóżmy, że na tym formularzu musimy podać, ile jest osób, preferowana godzina rezerwacji i no i w sumie na razie tyle będzie. Czyli musimy jakieś dane podać, czyli wpisuję swoje imię, nazwisko, imię, nazwisko, wybieram dwie osoby, wybieram dla dwóch osób, czyli że ta opcja, że po prostu dwóch gości, tak? Czyli wybieram dwóch gości, mamy dwoje tutaj, dwie osoby. No i tutaj oczywiście na takiej stronie, w takim formularzu mogłoby na przykład wyskoczyć, tak? Że wybieram, wybieram dwóch gości, czy już staram się wybierać, powiedzmy klikam liczba gości, ok. No i teraz podaję, tak? Czyli podaję liczbę gości równą dwa, czyli liczba gości równa dwa. No i teraz tu możemy różnie podejść do tego, bo możemy zrobić tak, że najpierw wyp- wypełniamy cały, cały formularz i dopiero później klikamy na przykład przycisk zarezerwuj, ale drugim podejściem, które mogłoby być, to że od razu po tym, jak wpisuję jakieś imię czy nazwisko, czy wybieram liczbę gości, to od razu dostaję informację na przykład, że nie może być mniej niż dwóch gości na przykład, nie? Więc to też mogłoby tak być zrobione, więc to by były dwa różne algorytmy. No i możemy sobie zrobić tak, że tutaj podaję liczbę gości i zrobimy sobie tutaj jakiś warunek właśnie w ten sposób. Czy liczba gości większa od, większa bądź równa dwa, to jest warunek, a właściwie to byśmy zrobili przed tym, czyli z-, zróbmy sobie tak, klikam liczba gości i przed wpisaniem sprawdzam, czy liczba gości to jest większa lub, lub równa dwa. Jeżeli tak, to spoko, jeżeli nie, no to to będzie mniej Czyli mniejsza bądź równa, no tutaj chodzi o to, że albo równe dwa, albo większe niż dwa, czyli czy liczba gości jest dwa lub więcej, lub zero albo jeden, więc liczba gości dwa. Zróbmy sobie na razie tak, czy liczba gości jest równa dwa? Jeżeli nie, jeżeli nie, no to, to wtedy nie, ten algorytm powinien mnie cofnąć tak naprawdę, więc robimy sobie nie, no to coś się zadzieje, czy liczba gości równa się dwa, tak, to super, to wtedy wpisuję liczbę dwa. I tutaj jeżeli nie, no to by trzeba było zobaczyć, e, tak naprawdę cofnąć tego naszego klienta, czy tam mnie, do tego, żeby znowu kliknął e, liczbę gości. No i to jest takie, takie zabezpieczenie, że ktoś klika liczbę gości, wpisuje powiedzmy tą liczbę gości, czy tam wybiera sobie, klika to, wybiera. Tutaj, tutaj właśnie możemy to do tego podejść e, dwojako, czyli ja sobie tutaj zakładam, że ja jestem sobą i ten algorytm pisze tak, jakbym myślał dokładnie i dopiero później sobie wyklikiwał, więc może zróbmy sobie na razie tak, że klikam liczba gości, tutaj kliknąłem, nawet przed kliknięciem liczby gości możemy to zrobić, czyli wpisuję nazwisko, o, tak sobie zróbmy i wpisałem imię i nazwisko i teraz ja w głowie myślę sobie, ok, czy liczba gości, których ja, ja chcę zarezerwować, to jest dwa, no jeżeli tak, no to wpisuję liczbę gości dwa, czy tam wybieram na początku sobie przycisk, klikam liczba gości, później mi się pojawia formularz, no i wpisuję tą liczbę gości równe dwa. Jeżeli nie, no to co? No to tak naprawdę już w tym momencie mój algorytm nie ma sensu, bo to miał być obiad dla dwojga. Więc możemy sobie zrobić tak, że no po prostu rezerwacja mi się nie udała teraz, w tym momencie. No bo skoro tutaj wchodzę na taką stronę i po prostu moje głębokie założenie jest takie, że chcę dla tych dwoj, dwojga osób e, zamówić, no ale teraz ja sobie myślę, ok, no liczba gości, których chcę pisać, jest dwa, no nie jest, no to tutaj tak naprawdę nie ma sensu, żeby to szło dalej. Wtedy po prostu już nie, nie chcę iść do restauracji, nagle dochodzi do mnie, że w sumie to samemu nie pójdę w tym przypadku, więc to jest taki trochę przypadek brzegowy, powiedzmy, taki, który trzeba by na pewno zobaczyć i po- pomyśleć. Ok, no i teraz wpisuję liczbę gości, wpisuję, czy tam wybieram, klikam liczba gości, wpisuję liczbę gości dwa, to sobie damy równa się. I teraz system mógłby mi na przykład powiedzieć, czy sprawdzić, tak? Czyli wpisałem teraz dopiero liczbę gości i to jest ta sytuacja, w której na przykład na stronie internetowej po wpisaniu wyskoczy mi jakiś czerwony albo zielony kolor, że ok, dwóch gości to może być, ale na przykład nie może być tylko jeden, nie? Klikam liczba gości. Wpisuję. Hej, krótka przerwa. Pamiętaj, że to jest kurs demo. Jeżeli zainteresował Cię kurs podstaw, to zapraszam Cię do dołączenia do pełnej wersji. Link masz oczywiście w opisie i do zobaczenia w tej płatnej wersji. Hej! Liczbę gości. Ok, to sobie zróbmy tak, bo ja nie wiem, ile wpisałem na razie. Tak sobie zróbmy. I teraz znowu jest sprawdzenie kolejne, czy liczba gości jest, czy liczba gości jest mniejsza. No dobra, w sumie możemy zrobić, czy liczba gości jest dwa. Ta wpisana, czyli to jest to, co wpisałem, a tutaj wcześniej jest to, co tak naprawdę trochę przemyślałem wcześniej w głowie, co nie? Czyli to jest tak naprawdę, jakbyśmy pisali taką e, aplikację później, no to nasza aplikacja nazywa się rezerwacja stolika na obiad dla dwojga w restauracji. Ktoś wchodzi w tą aplikację, mimo że ta aplikacja tak się nazywa, no to wpisuje to imię, nazwisko i nagle sobie rozkminia w głowie, że no jednak liczba gości nie jest dwa, więc w sumie rezerwacja się nie udała, wychodzę z tej aplikacji. Później są wszystkie osoby, które wiedzą, mają tą świadomość, że to jest ta aplikacja i przyszły tutaj w dobrym celu, więc liczba gości w głowie myśli sobie tak, dobra, to ma, jest liczba gości równa dwa, no i klikam t- tą liczbę gości, więc tutaj wszedłem na bardzo taki szczegółowy poziom. To pewnie można było sobie też pominąć, ale to też jest spoko, żeby to sobie zapisać. Więc tutaj mamy tak, czyli klikam liczba gości, wpisuję liczbę gości, no i teraz wpisuję, tak? W głowie mam, że będzie ich dwóch, więc wpisuję liczbę gości dwóch. I teraz równa dwa, czyli liczba gości jest dwa i ta liczba gości to jest bardzo ważne tutaj, że to będzie liczba gości, liczba gości, co nie? Jest bardzo podobne, to jest tak naprawdę coś, co z tego miejsca równe dwa można było tu przekazać do tego bloczku. Jeżeli jest, no to spoko, jeżeli nie jest, to będziemy wracać, czyli tak, tutaj będzie nie, czy liczba gości jest dwa? Nie. Liczba gości jest dwa, tak. Okay. No to tutaj w kolejnym kroku byłoby na przykład wybór godziny, czyli wybór, wybierz godzinę, wybierz godzinę, tutaj powinno być wpisz liczbę gości, żeby to uspójnić wszędzie, czyli kliknij, kliknij przycisk liczba gości, wszędzie sobie cofnijmy, bo to miało być właśnie w ten sposób. Wpisz imię, kliknij przycisk, zarezerwuj stolik, wejdź na stronę restauracji. Dobra, czy liczba gości jest dwa, kliknij przycisk liczba gości, wpisz liczbę gości, czy liczba gości jest dwa, ponownie to jest sprawdzane tylko już tak trochę w innym miejscu. Czy liczba gości jest dwa? Tak, wybierz godzinę rezerwacji, czyli wybierz godzinę rezerwacji. Na razie tak to zostawmy. No i teraz, gdy liczba gości jest inna niż dwa, czyli na przykład jeden albo pięć, czy coś takiego, no to tutaj moglibyśmy dodać na przykład jakiś bloczek sprawdzający znowu, czyli czy liczba gości jest dwa, tutaj wpisz liczbę gości, ktoś pisał dwójkę, tak, w tym przypadku oczywiście, ale mógł wpisać nie, nie, nie wpisać dwójki, mógłby wpisać coś innego, co nie? Dlatego tutaj jest to podkreślone, że to po prostu jest taka zmienna wartość, która może być, ale my sprawdzamy, czy jest liczba gości dwa. Jeżeli nie, no to tutaj możemy sprawdzić, no jaka to jest liczba, tak? Czy liczba gości jest mniejsza, mniejsza niż dwa, czy liczba gości jest mniejsza niż dwa. No i teraz będziemy mieć tą informację w tym miejscu właśnie, czy to jest na przykład jeden czy dwa, czy to jest zero lub jeden, tak? No zero to by było bez sensu, no bo zero gości to rezerwacja taka, no nikt by raczej tego nie wpisywał, chociaż to też by trzeba było sprawdzić, albo na przykład na minusie wartości, więc nie jesteśmy pewni, tak? Czy liczba gości jest mniejsza niż zero, niż dwa. Jeżeli jest mniejsza niż dwa, to znaczy, że jest właśnie jeden, zero, minus jeden i tak dalej. I teraz możemy znowu dać kolejny bloczek sprawdzający, czy liczba gości jest większa niż zero. Co nie? Tutaj mogę sobie tak e, sprawdzać tym większa, mniejsza, żeby jakieś zakresy łapać, ale równie dobrze mógłbym tu napisać, czy liczba gości jest równa jeden na przykład, nie? Ale gdy tutaj zrobię, gdy liczba go, czy liczba gości jest większa niż zero, to będę miał od razu informację, że jeżeli nie jest większa niż zero, to znaczy, że ona jest jakaś na minusie, co nie? Podana. Albo jest zerem, albo jest na minusie. I to już co, to jest coś, co powinno mi też dać jakąś informację, na przykład już zakończyć to wszystko i powiedzieć, że rezerwacja się nie udała, nie? Od razu. Czyli można by było tego użytkownika cofnąć, żeby znowu, może nie, że się nie udało, ale że na przykład cofnij się i kliknij znowu ten przycisk liczba gości. Czyli po kliknięciu przycisk liczba gości pojawia się jakiś formularz i tam można wpisać liczbę gości, czyli kliknij przycisk liczba gości, później wpisz liczbę gości, no to sobie cofnijmy tutaj może o, do tego miejsca, czyli wpisz liczbę gości na nowo. No i tutaj tak samo, czy liczba gości jest mniejsza niż dwa, tutaj w tym przypadku mniejsza niż dwa, dobra, to tutaj też sobie zróbmy, że jeżeli jest nie, to też niech nam to cofnie do tego miejsca. Taki trochę bardziej skomplikowany proces, można by go to było, można by to uprościć w sumie, bo po prostu liczba gości jest dwa, jeżeli nie jest, no to po prostu nie sprawdzamy, ilu tych gości jest, więc to mo- można wywalić sobie, ale to tylko tak pokazuje, że można to bardziej szczegółowo opisywać. Wystarczyłoby, żebyśmy na przykład zrobili sobie tutaj tak, że po prostu ok, skoro nie wpisałeś liczbę gości, to wpisałeś jakąś inną liczbę, czy tam wybrałeś, no a to nie jest nasza aplikacja dla trzech, czterech osób, więc musi być liczba gości dwa. No ale i teraz e, sytuacja by była taka, że jak ktoś pisał na przykład, nie wiem, powiedzmy dziesięć gości, liczbę dziesięć, czy liczba gości jest mniejsza niż dwa? Nie jest, to znaczy, że e, była większa, co nie? Czyli liczba gości jest mniejsza niż dwa. Jeżeli nie, no to znaczy, że jest albo trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej. Albo możemy cofnąć taką, taką osobę do tego, żeby wpisała jeszcze raz liczbę gości, albo możemy w ogóle zrobić coś takiego, że robimy sobie tutaj jakiś nowy taki proces, typu przejdź do zamówienia, przejdź do restauracji, albo przejdź na stronę restauracji dla więcej niż dwie osoby. To można by było sobie tak wyobrazić, że tutaj, gdy liczba gości jest mniejsza niż dwa, to znaczy, że jest, ta liczba gości jest większa, tak? Czyli tam trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i teraz, gdy takie coś zostało wykryte, to możemy na przykład wyświetlić użytkownikowi jakiś taki przycisk czy coś i to można też zapisać w takim algorytmie sobie tutaj, czyli wyświetl, albo wyświetl przycisk przejdź na stronę restauracji dla więcej niż dwóch osób, co nie? I teraz w algorytmie wyświetlamy sobie informację, że jeżeli liczba gości jest większa niż dwa właśnie tutaj w tym przypadku, no to wyświetlamy przycisk przejdź na stronę restauracji No i teraz w kolejnym kroku przechodzimy na stronę restauracji dla więcej niż dwie osoby i takie coś powoduje, że gdzieś do jakiegoś innego miejsca, do jakiegoś... Hej, krótka przerwa. Pamiętaj, że to jest kurs demo. Jeżeli zainteresował Cię kurs podstaw, to zapraszam Cię do dołączenia do pełnej wersji. Link masz oczywiście w opisie i do zobaczenia w tej płatnej wersji. Hej! Innego algorytmu, gdybyśmy sobie to skopiowali, co nie? Mogłoby nas przenieść. Czyli to już nas by nie interesowało w tym przypadku. To byłby jakiś tam algorytm rezerwacji stolika dla na obiad dla więcej niż dwóch osób, dla więcej niż dwóch osób w restauracji. No i to by było tutaj, powiedzmy sobie, ktoś by jakieś inne zadanie domowe miał, żeby to po prostu przeszło. I wychodzimy z tego algorytmu, super. Ta rezerwacja się nie udała oczywiście, no ale jednocześnie przenosi nas tam, czyli to można by było zrobić tak, że tutaj później ta rezerwacja się uda docelowo. Tutaj można by było też to zrobić tak, żebyśmy dodali to, że rezerwacja się nie udała tutaj w tym miejscu jeszcze, zanim prześlemy kogoś, czyli rezerwacja się nie udała, ale jak się nie udała z tego powodu, no to prześlij tutaj tego użytkownika, żeby on sobie zarezerwował rezerwację dla więcej niż dwóch osób. Czyli rezerwacja się nie udała dla tych dwóch osób, dla dwóch osób. Bo to po prostu ktoś się pomylił, przeszedł na, nasz, na naszą stronę z rezerwacjami, no i wpisał więcej niż dwie osoby, a to ta aplikacja tak nie robi. No dobra, i teraz tutaj mamy te przypadki jeszcze takie brzegowe, to to sobie usuńmy na razie, to nie jest mi potrzebne. Więc to robimy sobie tak. I zawsze powinniśmy obsłużyć sytuację właśnie nie, ale też tą drugą ścieżkę, czyli tak. Nie możemy zostawić, że tylko nie obsługujemy, a tak, no to nic się nie dzieje. Zawsze gdzieś to powinno mieć jakąś strzałeczkę, więc tutaj czy liczba gości jest dwa? Nie. Czy liczba gości jest mniejsza niż dwa? Tak. Czyli to by było, że zero lub jeden. No to w tym przypadku właśnie możemy zrobić tak, że faktycznie no ta po prostu rezerwacja się nie udaje, albo cofamy tego użytkownika, czyli robimy tak, żeby po prostu jeszcze raz wpisał tych gości, czyli no wpisał zero lub jeden, coś mu tam poszło nie tak, więc niech wpisze jeszcze raz. A jeżeli wpisał więcej niż dwa, no to po prostu przenieś go do innej aplikacji naszej firmy, gdzie rezerwacja po prostu może być dla więcej niż dwóch osób. No i teraz, jeżeli to jest faktycznie liczba gości równa dwa, no to wybierz godzinę rezerwacji. No i teraz wybiera ten ktoś sobie to, wybiera godzinę. No i teraz pytanie właśnie, jaką tą godzinę rezerwacji wybrał. I to jest znowu to samo, tak? Czyli tutaj można by było sobie zrobić warunek, bo mówimy tutaj o aplikacji na obiad, więc e, jak sobie wybiera tą godzinę, czy godzina rezerwacji jest pomiędzy powiedzmy tam czternastą a osiemnastą. Powiedzmy, że te obiady serwujemy tylko w tych godzinach w restauracji, znaczy można zarezerwować tylko takie godziny. No i teraz znowu jest rozgałęzienie, tak? Czy ktoś wybrał sobie to, jeżeli nie, czyli tak, na początku sytuacja, kiedy się udało, czy godzina rezerwacji jest pomiędzy czternastą a osiemnastą, to tutaj jest przeniesienie do, jeszcze nie do końca, ale tutaj będzie jakiś przycisk, tam wciśnij przycisk zarezerwuj, ok? Wciśnij przycisk zarezerwuj, no i tutaj wszystko to, co ta osoba przeszła, powiedzmy cały ten proces, e, zrobiła dobrze, czyli wpisała imię i nazwisko, liczbę gości, wcisnęła przycisk zarezerwuj.
No i teraz w tej sytuacji e, teoretycznie powinno wszystko pójść ok, ale na przykład może być taka sytuacja, że już nie ma miejsc, e, więc ktoś klikając tutaj e, wciśnij przycisk zarezerwuj, no jeszcze nie ma tej informacji, że udało mu się lub nie, więc tu by trzeba było też sprawdzić po stronie właśnie tutaj tego algorytmu, czy, czy są wolne miejsca na te godziny w restauracji. No i jeżeli nie ma, no to musimy niestety odrzucić taką rezerwację. Moglibyśmy też zrobić taką ścieżkę, że na przykład na inny dzień się można zarezerwować i tak dalej, więc na razie sobie tylko tak zróbmy. Rezerwacja się nie udała. Po prostu niech się zakończy ten program wtedy. Hops, bo tak sobie to ustalmy. O. Czy są wolne miejsca? Nie. Jeżeli są wolne miejsca, no to tutaj wyświetlamy jakąś informację, że rezerwacja się udała. Hops. No i to by było mniej więcej coś takiego. Oczywiście tutaj można by byłoby bardziej wchodzić w szczegóły, można by było mniej wchodzić w szczegóły niektórych kroków, można by to było właśnie dodać dzień konkretny, jaki to ma być. Ja tutaj po prostu dużo uprościłem, no ale jeżeli takie coś uda Ci się zrobić, albo mniej więcej coś takiego, no to jest, jesteśmy gotowi, żeby iść dalej i tworzyć jakieś proste programiki, no bo tutaj to jest tylko po to, żeby pokazać właśnie taki proces, gdzie mam jakieś warunki, czy są właśnie jakieś przypadki różne do obsłużenia, gdzie coś po prostu odrzucamy. No i mam nadzieję, że udało Ci się też to zrobić i po prostu zapraszam Cię do kolejnej lekcji. Także dzięki, hej!